Ty miałaś od tamtej pory kontakt z Bogusią.
Nie miałam i żałuję tego, bo jakoś nie umiem sobie wyobrazić, że miałabym do niej zadzwonić. Spotkałam się z jej rodziną tydzień temu.
Cześć, ja nazywam się Monika Maszkiewicz i jestem dziennikarką portalu Świat Gwiazd, a u mojego boku Marta Manowska. Cześć Marta.
Ja się nazywam Marta Manowska, jestem prowadzącą. Teraz powinnam wymienić te kilka programów, ale może o nich będziemy rozmawiać. <laughs> Cześć.
Oczywiście zacznę od tego, że jesteśmy na konferencji ramówkowej stacji TVP. No i tak jak powiedziałaś, jesteś prowadzącą program Rolnik szuka żony, to już 10.
Tak.
edycja.
Tak.
Nie wiem, kiedy to zleciało, bo pamiętam pierwszą, ale pytanie, jaka ta 10.
Ja też nie wiem.
edycja będzie?
Będzie inna, ze względu na to, że będą w niej dwie dziewczyny, co nam się jeszcze nigdy nie zdarzyło. Są różne, bardzo mają silne podstawy, są bardzo silne, osiągnęły sukces zawodowy, natomiast wiele je też różni. Wydaje mi się, że w tych różnicach też będzie bardzo ciekawa opowieść, bo naprawdę mają zupełnie inne charaktery, inne osobowości i chyba w trochę inny sposób żyją. Mamy takiego 40-latka, który mam wrażenie, że dobrze, że nam spadł z nieba w tym programie, bo łączy świat filmowy. Możemy troszkę ciszej, bo tak się skupimy, dobra? Łączy trochę świat filmów, świat muzyki z rolnictwem, co by się wydawało takim bardzo dziwnym może i połączeniem na pozór. Ale on jest takim dowodem na to, że po 40 roku życia spokojnie można próbować ułożyć sobie życie i to mnie bardzo cieszy, że on jest. Jest bardzo młody chłopak, który ma fantastyczną rodzinę, która stanęła za nim tak murem, że takiej sytuacji jeszcze nie widziałam, bo to dla całej rodziny było takie wyzwanie. Na zasadzie, że oni nie uciekali, nie sugerowali, co ma zrobić, ale wsparli go tak, że takiej sytuacji no chyba faktycznie jeszcze nie było. Jest mi żal kilku osób, które były w dziesiątce i się nie dostały, bo takie sytuacje teraz też się dzieją, że jest taki chłopak Łukasz, który był w dziesiątce chyba 3 edycje temu i teraz właśnie urodziło mu się dziecko, związał się z fantastyczną osobą, czyli to się stało jakby mimo tego, że nie dostał się tej piątki. Bardzo trzymam kciuki za te osoby właśnie, które w tym roku dostały po prostu mniej listów. No mamy takiego jednego przystojniaka, który dostał bardzo dużo listów. No, także myślę, że będzie to oglądać.
Ta edycja ma przesuniętą datę, jeśli chodzi o emisję.
No właśnie.
Dlaczego?
Nie wiem. A ona jest 18 albo 19?
Nie wiesz. Jest tak, dokładnie. Chyba nawet 17 września zawsze ruszało jak rok szkolny.
Nie, nie wiem. Nie wiem co, no coś musi być w emisji. Nie wiem, czy są mecze, czy jest jakaś siatkówka, no nie jestem aż tak na bieżąco, ale zawsze z tego powodu Rolnik był przesuwany. Od początku września startuje Korona Gór Polski, więc zapraszam na drugi sezon do Polonii. Natomiast faktycznie nie ruszamy z początkiem i dobrze, żebyśmy o tym powiedzieli wcześniej, bo potem zawsze mam poczucie, że widzowie są tak trochę zawiedzeni, a także lepiej, że teraz wiadomo wcześniej. No trzeba będzie jeszcze chwilę poczekać.
I alarmujemy o tym, że trzeba <laughs> w cierpliwość się uzbroić.
Alarmujemy, sama jestem trochę tym zawiedziona, bo to już będę 20 dni na zdjęciach w Sanatorium Miłości prawie. Jak dopiero się Rolnik zacznie, a zawsze zaczynaliśmy od tego, że oglądaliśmy wspólnie Rolnika. No, ale będzie.
Ale mam wrażenie, że przez te 10 lat zmieniło się diametralnie także twoje życie, bo wiemy, że ty od zawsze byłaś związana z produkcją, ale gdzieś tam bardziej za kulisami, a tutaj jesteś nagle, wiesz, twarzą, w której roli czujesz się lepiej.
Dalej jestem. W jednej i drugiej. Ja się bardzo dobrze czułam w tamtej roli. Praktycznie pracowałam w produkcji 3 bitew na głosy, pracowałam też w Ugotowanych przez 1,5 roku, ja castingowałam osoby do programów. No trochę tam po drodze tego było nawet, szczerze powiedziawszy. Takich drobniejszych rzeczy też w naszej stacji. No i później ten rolnik się wydarzył w moim życiu i czekałam potem wiele lat tak naprawdę na kolejną propozycję. I tą kolejną propozycją było Sanatorium Miłości, potem już The Voice Senior, potem przyszła Kobiety w drodze, Matki Wojny, teraz Korona Gór Polski. Program, w którym myślę, że już w 100% jestem sobą, taką, dokładnie taką, jaką jestem w życiu prywatnym, kiedy nie jestem prowadzącą, gdzie jednak no, staram się po prostu no, chociaż mówić trochę ładniej, <laughs> więc wydaje mi się, że też fajnie, cieszę się, że mogę taki program prowadzić, nie tylko ze względu na to, ale przede wszystkim ze względu na osoby, które poznaję w tym programie, bo zdobycie szczytu to jest tylko pretekst, natomiast cała reszta spotkań i osób, które poznaję, to ma dla mnie największą wartość, bo tam też szukamy swoich korzeni.
Tak się zastanawiam jeszcze, wracając do tego momentu twojego przejścia z kulisów do bycia twarzą, czy to była twoja chęć spróbowania czegoś nowego, czy może ktoś cię dostrzegł?
Tak. Tak. Tak, bo pomiędzy, i to i jedno i drugie, bo ja pracowałam przy Bitwie na głosy, a równocześnie trochę walczyłam o teatr w swoim życiu i wszystkie gwiazdy wiedziały o tym, że ja bardzo bym chciała chyba pracować w teatrze albo być aktorką, bo to o to chodziło, to w ogóle nie chodziło o telewizję. No i tak faktycznie się wydarzyło, że puenta jest taka, że w tym studiu, w którym ja zajmowałam się gwiazdami w Bitwie na głosy, teraz prowadzę The Voice Senior. I to jest piękne uczucie, nie ukrywam, bo to są dokładnie, znaczy w ogóle ja pracuję z tymi samymi osobami, z którymi pracowałam wcześniej, więc my się wszyscy znamy i te relacje są inne. Nie wiem, Cypis, który jest reżyserem dzisiejszej ramówki, to jest osoba, z którą znam sprzed 12 lat, bo z nią pracowałam. I tak jest bardzo często w moim życiu. Wydaje mi się, że my się dzięki temu dobrze rozumiemy i też, ja się nie boję tak powiedzieć, ale to są moje rodziny, bo my spędzamy ze sobą więcej czasu czasami niż mamy na to szansę, żeby być w domu. Więc to, że się szanujemy i sobie nawzajem pomagamy, jest jakby oczywiste i chwała, że tak jest, bo jest tak w Rolniku, jest tak w Sanatorium Miłości, jest tak w każdym jednym programie, w Koronie Gór, która jest mniejsza, nowa ekipa, no to same wyzwania. I myślę sobie, że nie czuję tego właśnie, czy lepiej mi było tam, czy jest tu, bo ja tu też żyję jakby z ekipą, a to, że mam inną rolę i funkcję do wykonania, ale my wszyscy pracujemy na to samo, czy my gramy jakąś batalistyczną scenę, czy gramy moją rozmowę, to wszyscy przeżywamy to podobnie.
A wiesz, co jest takie, mam dla mnie najpiękniejsze z tych wszystkich programów, że w tym roku mieliśmy z programu Rolnik szuka żony, ale także Sanatorium Miłości chyba 3 śluby, dobrze liczę, bo przecież był Marta i Paweł.
Mamy 5. Generalnie są 2 śluby z Sanatorium Miłości i 3 z Rolnika. Czyli to jest Marta i Paweł Z Rolnika, to jest Adrianna i Michał, to jest Kamil i Asia z Rolnika i to był Darek, który co prawda znalazł sanatorium Miłość po programie, ale jest sanatorium.
Ada i Michał z Rolnika.
No i Iwona Gerard, no to jest, ja miałam 5 zaproszeń.
Na wszystkich byłaś?
Nie, byłam tylko na 2 niestety i to jest koniec. Jeszcze został ślub Kamila i Asi, na który bardzo bym chciała pojechać, bo byliśmy też razem u Krzysia. To była nasza ostatnia rozmowa w zeszłym roku po ramówce, którą bardzo pamiętam. Bo wtedy pierwszy raz mnie o to zapytałaś i pierwszy raz w sumie o tym powiedziałam i jedyny. I no nie będę mogła, bo mamy wtedy zdjęcia do Sanatorium Miłości, no niestety. A ja nie mogę sobie dać wykluczeń, no bo to byśmy nic nie zrobili. <laughs>
Ale wiem, że byłaś u Marty i Pawła. Jak było?
Super, było no, trzydniowa.
Zabawa do 4 rano? <laughs> No właśnie.
O 4:30 wracałam na boso. W tym pięknym pałacu, w którym oni mieli pierwszą randkę, zobaczyli się w sukni i w garniturze dokładnie pod tym samym parkanem, w którym mieli pierwszą randkę, więc to było piękne. I była tylko nasza ekipa i oni. Była piękna uroczystość też w kościele, bo to były też chrzciny Adasia. Bardzo duży stres dla Marty, bo to był i ślub, i chrzciny, i A potem się zaczęło wesele, które było do rana, a potem były poprawiny, które były do rana, no bo przecież u rodziców, u rodziny, u Pawła tam na gospodarstwie. No i potem był jeszcze jeden dzień, kiedy od rana tańczyliśmy, mimo tego, że wszyscy już się po południu rozjeżdżaliśmy. Ja byłam 3 dni pomiędzy zdjęciami, pomiędzy tym bohaterem teraz z tej edycji. Otworzyłam zdjęcia, pojechałam na 3 dni wesela i wróciłam na zakończenie.
Ale nie wiem, czy zwróciłaś uwagę, przepiękna była także piosenka do pierwszego tańca.
Piękna. Ona była podzielona i to mi się bardzo podobało. Była już ta piosenka u Agnieszki Roberta, ona była wtedy po raz pierwszy. Mi się to bardzo podobało, że Robert wtedy wyszedł z białą różą, wręczył ją Agnieszce, a potem też wręczał paniom. To było, wtedy się popłakałam, bo to było pierwszy raz i tak wzruszające. U Ani i Grzesia Bardowskich też nie mogłam być, bo mieliśmy premierę w teatrze, ale teraz właśnie była taka sytuacja, że wszyscy myśleli, że to będzie piosenka z Rolnika, piosenka Rafała Brzozowskiego, zresztą cudowna, która nam się zawsze tak kojarzy z tym programem, a oni nagle przeskoczyli, no bo dance, dance, dance. No i super, bo mają możliwości, widać, że się tym bawią, ale też stresują, bo to nie jest takie hop-siup, ale super, że oni z tego korzystają. Ktoś kiedyś powiedział, że oni chodzą do tego programu, tamtego programu, a ja po prostu widzę w tym prawdę, to, że Paweł był na Wyspie Przetrwania i że tam też poznał fantastycznych ludzi, których ja teraz poznałam na weselu. Potem był w Rolniku, gdzie znalazł żonę, potem się pobawili, w sumie się nauczyli tańczyć. Ja uważam, że to jest taki wzór, jak bez jakiegoś napompowania i zbędnej bufonady można sobie po prostu fajnie w życiu sięgać po to, na co mamy ochotę.
Powiem ci, że kolejne wątki wciąż przychodzą mi do głowy, bo ja swego czasu miałam wywiad z Konradem Smugą, który jest reżyserem programu Rolnik szuka żony.
Mhm.
I on mi powiedział takie zdanie: słuchaj, tego związku to już by prawie tam nie było, gdybym ja nie wkroczył i w pewnym momencie nie wziął ich za fraki.
O, to tak. Ja. Nie, no na pewno. Są takie momenty, kiedy trochę ich wspieraliśmy, kiedy trochę interweniowaliśmy, ale to bardziej Konrada rola. Ja tego nie robię, no ja mogę tylko rozmawiać, tak? I ja mogę Próbować pytaniami zadać je w taki sposób, żeby ktoś się po prostu nad tym zastanowił. A jakby te, no tego skomentować nie mogę, ale te interwencje to jest za mocne słowo, bo to są zawsze interwencje, które służą dobremu, bo bywało tak, że ktoś się wahał, bo na przykład, bo rodzice uważają, że lepszym wyborem byłby ktoś, a ja uważam, a moje serce, no to zapytaj się, kogo chcesz słuchać, tak?
Dokładnie.
Ja to czytam jako takie interwencje i wydaje mi się, że to Konrad miał na myśli.
Tak. On też w wywiadzie to podkreślał, że po prostu jakby mówi, weźcie, wy się zastanówcie, czego wy chcecie.
I tak. To tak. I kto będzie z wami żył. I bywało tak w tym programie, że ktoś podejmował decyzję wbrew swoim rodzicom, ale to się zawsze dobrze kończyło. Ale też dobrze się kończyło, kiedy podejmował decyzję wbrew sobie, a słuchając rodziców. Także to nie jest wszystko takie... I mam dokładnie pod każdym z tych zdań przykład, którego nie powiem, ale mam. Także to nie jest wszystko takie proste i oczywiste, bo to są ludzkie emocje, to jest ludzkie życie. Także tutaj trzeba bardzo delikatnie postępować.
Wspomniałaś sama o Krzysztofie, niedawno była tak naprawdę rocznica od jego śmierci. Wszyscy fani mocno to przeżyli, a produkcja to już w ogóle nawet nie zadaje pytania, jak...
Wszyscy, rodzina przede wszystkim, bliscy.
Czy ty miałaś od tamtej pory kontakt z Bogusią?
Nie miałam i żałuję tego, bo jakoś nie umiem sobie wyobrazić, że miałabym do niej zadzwonić. Spotkałam się z jej rodziną tydzień temu. To też było bardzo emocjonalne i trudne i właściwie polegało na przytuleniu. Ja po prostu musiałam do Bogusi pojechać, bo oni przyjęli mnie naprawdę jak u siebie w domu, jak w rodzinie. Nawet nie chcieli, żebym spała w hotelu, tylko chcieli mnie zabrać do siebie do domu. Przeżyłam, to było piękne wesele, więc ja myślę, że dopiero wtedy z Bogusią porozmawiam, kiedy będziemy mogli się spotkać po prostu sam na sam albo w rodzinie, ale na żywo, a nie przez telefon.
Rozumiem ci, bo to jest takie trudne, co miałabyś powiedzieć? Hej, Bogusia.
Nie wiadomo, że nie i to dałoby się zrobić, ale ja sobie tego też nie umiem wyobrazić i też ze względu na nią, bo nie wolno uciekać od takich sytuacji, trzeba wspierać. Wiem, że ona miała wsparcie, dlatego też było takie bezpieczeństwo. Z naszej strony też było wsparcie i psychologiczne, i ze strony ekipy, a ja czuję, że po prostu przyjdzie moment, kiedy my się ze sobą spotkamy.
Marta, dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. No, dzięki.